Witam serdecznie na konferencji prasowej filmu 365 dni.
Jesteśmy na konferencji prasowej 365 dni, twój bestseller. No i teraz chyba spełniłaś wielkie swoje marzenie, ekranizujesz swoją książkę. Uczucia w tobie drzemią takie seksualne wciąż?
Zekranizowałam już nawet swoją książkę, bo film jest oddany do postprodukcji, także to już się stało, został zmontowany i 7 lutego będzie w kinach. No ja jestem bardzo usatysfakcjonowana, jestem bardzo zadowolona, zresztą między innymi dlatego uczestniczyłam w tej produkcji, żeby na koniec móc powiedzieć tak, kochani, naprawdę to jest zajebiste i mogę teraz tak powiedzieć, że ten film jest pierwszym polskim filmem erotycznym. Nigdy czegoś takiego w polskim kinie nie było i myślę, że długo jeszcze nie będzie.
Myślę, że to jest, tak przewrotnie powiem, film o gonieniu króliczka tak naprawdę, czyli o takiej odwiecznej walce płci między kobietą i mężczyzną. To znaczy oboje chcą, ale robią wszystko, żeby to po prostu się gonić i próbować się złapać.
Możemy trochę zdradzić, uchylić rąbka tajemnicy, czego możemy spodziewać się?
No możemy spodziewać się, że tak jak moja książka była otwarta sceną, moją książkę otwierała scena ze stewardessą, która podzieliła Polki na dwa obozy. Jeden obóz mówił, że to był gwałt potworny, natomiast drugi mówił, ale fajnie. To mogę też obiecać, że film będziemy otwierać dokładnie tą samą sceną i wreszcie będę mogła pokazać, jak to było naprawdę.
Ciało jest narzędziem dla aktora, jest jego instrumentem, więc jest to wpisane w nasz zawód, że przychodzi nam się czasem zmierzyć z tym, że czy w teatrze, czy na ekranie pokazujemy się. W pewnym sensie uważam, że zawsze pokazujemy się nago.
Zdaje pan sobie sprawę z tego, że w momencie, kiedy film wejdzie na ekrany polskich kin, kobiety będą po prostu wzdychać do pana.
Oh, wow.
Polish woman, you know.
Oh, yeah, I know, bro. <laughs> È una cosa che mi riempie il cuore di gioia, perché comunque essere riconosciuti per una cosa bella che fai, perché comunque stiamo parlando di cinema, un film e quindi un qualcosa di artistico. Personalmente mi riempie il cuore di gioia. Spero di non incontrare, <laughs> diciamo così, come mi è già successo in passato, qualcosa di, insomma, anzi no, non diciamolo questo, non diciamolo. Sì, sono consapevole e mi fa molto molto piacere, anche perché io non conoscevo la Polonia, mi ha stupito molto perché Comunque anche in Italia si parla della Polonia come insomma, un paese freddo, quindi anche le persone sono fredde, cosa che non è assolutamente vera. E vedremo cosa succederà con <laughs> queste fan scatenate.
Możecie spodziewać się, że w lutym, tak? Wasze panie poproszą was, walentynki chcę spędzić w kinie.
Znaczy ja to w ogóle dałam gotowca i chciałabym powiedzieć wszystkim polskim mężczyznom, nie ma za co. Bo po pierwsze dałam im świetny prezent na walentynki dla ich kobiet. Po drugie, jak ich kobiety wyjdą z tego kina, to pierwsze co zrobią, to złapią ich za habety i wrzucą ich do łóżka. Dlatego, że i też znowu tu powiem, nie ma za co, panowie, bo zrobiłam za was grę wstępną. Także tak naprawdę to jest prezent dla mężczyzn, a kobiety będą bardzo szczęśliwe i usatysfakcjonowane, jak 7 lutego, 7, 14 i każdego następnego pójdą na ten film i będzie im bardzo gorąco i mokro.
Radio Złote Przeboje.